We don't have to try. No cares, don't ask why. We're living for something more. We just got something.
Cześć, ja jestem Snadi i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Avcio, przywitaj się.
Siemak, siemak.
No i generalnie pogramy sobie w dzisiejszym odcinku w Skywarsy, no więc co, zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już na pierwszej arence i jest ze mną Avcio, jak mówiłem, i możesz się pochwalić, jakie masz tutaj itemki.
No ja mam takie dość słabe itemki, chociaż teraz w sumie lepsze po drugiej skrzynce. Mam perełki w sumie.
No właśnie, szczerze to ja mam bardzo słabe itemy, ale cóż, tutaj
Ja się przyjdę do takiej typiary, tak o.
sobie tylko butelki szybko rozbiję. Cyk, dobra. I teraz...
Ja się wtepałem w, wiesz te, na środku.
A, no dobra, dobra, to ja się przebuduję na twoją wyspę, bo wiem, że byłeś obok mnie.
Okej.
I myślę, że będzie kozak, tylko żeby mnie nikt teraz nie zepchnął.
Nikt do ciebie nie strzela jak coś.
A dobra, dzięki, dzięki za taką informację i... O, tu jesteś ty, dobra, siema.
Ja chyba pójdę na środek, wiesz?
No to dawaj na środek. Ja tutaj...
Chociaż w sumie nie, wolę tam pójść.
Ochrona 1. Tu mam takie itemy, dobra, dobra. Gdzie ty jesteś?
Dobra, zabiłem typa.
A gdzie ty jesteś? A dobra, zabiłeś kogoś.
Ja jestem na tej wyspie tego typa i teraz się buduję na środek.
Okej, no to...
Przydałby mi się lepszy miecz, bo przecież nie mam nic lepszego.
Ja mam drewniany miecz, odrzut 1. Ale co, tutaj lecę sobie dalej na kolejny.
Ja mam w sumie łuk.
A powiem ci, że też mam łuk z dwoma strzałami i...
O nie. Ej, jest spocony typ na środku i no. Tak trochę jakby mi to przeszkadza.
No właśnie widziałem, ale tutaj typu w ogóle skrzynki chyba nie otworzył. Dobra, to ja sobie ją wezmę. No witaj. Dobra, tutaj śnieżki całkiem dobrze nawet, myślę.
Dobra, myślę, że mogę już iść na środek.
Spocony typu, dobra, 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 to nie strzelaj, nie strzelaj, tak nieładnie. Co to w ogóle masz za łuk? Co to jest za łuk w ogóle, bo taki z odrzutem.
Ty łuk.
To jest ze stałych, czy nie?
Nie, nie zostałeś. Patrz na to, nie?
O nie, będzie podpalona strzała, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi. Znam to. Znam ten trik, że tak powiem. No właśnie, wiedziałem, wiedziałem. Czekaj, ja się tu wodą uratuję.
Dostałeś?
Nie, ja żyję. Się wodą uratuję, dobra. Cyk, no, gitara. Tylko teraz mi trochę życia wziąłeś, tak jakby. I teraz tak, zostało nas czterech, gdzie jest typu? Bo tam wiem, dalej strzela, co za typ w ogóle. Co za typ.
Dobra, bo mi się strzały skończyły.
No to dobrze.
Jeden typ jest na środku, drugi jest na tamtej wyspie.
No nie. Dobra, ja mam jeszcze parę strzał. Czekaj.
Ja mam jeszcze AMG-ka begiennego, tyle powiem.
Nie no, ja ci tak nie strzelę, dobra, bo to
Ej, bo mamy tej wody. A.
chwila skupienia była, ale dobra. No i generalnie co? Tutaj myślę, że będzie parę arenek w dzisiejszym odcinku. A jeżeli odcinek wam się spodobał, to strzelcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i wbijajcie do Awcia, bo fajne filmy robi.
Boże. Nie.
Tutaj.
Panie, jak ja się spaliłem w lawie swojej.
No widzę właśnie, widzę. Ale no wbijajcie do Awcia, bo fajne filmy robi generalnie. Gdzie jest ten typo w ogóle? On jest na środku.
Na środku.
No właśnie, też widziałem go, dobra. Będę do niego się starał tam iść, ale nie wiem, czy mi się uda.
On jest prawie
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Czekaj, czekaj, ja tu sobie rozleję wodę.
tu.
Jakby. I on tam będzie stał, czy co on tam będzie robił? Ja do niego będę się starał podlecieć.
On tam jest sobie.
No i co, tutaj już mi się kończy.
Chyba będzie do ciebie strzelał. Nie, tak strzela do ciebie, uważaj.
Dobra, o, ale się w ogóle uratowałem. Ale się uratowałem. Kozak. Co to jest?
On chyba do ciebie będzie szedł. A jak nie, to idzie.
No to dobrze, bo ja mam łuk i strzały, więc tylko jeszcze sobie muszę się najeść i zobaczyć sobie, gdzie on jest. W sumie ja na niego poczekam, bo mam 10 strzał i jest całkiem dobrze, tylko tą lawę tutaj zakryję.
On sobie zjadł refila.
Poczekaj, tylko sobie tu tą lawę, bo tutaj ta lawa troszkę przeszkadza. Bo w sumie mam też swoją, więc potem będę mógł. I co on robi? Tu będzie czekał, tak? O, w ogóle ale mi się teraz sprint zbagował.
Tak.
Dobra. Lecę tutaj. W sumie teraz myślę, że to wygram, chociaż nie wiem.
No dobra, nice.
Dobra.
Teraz wygrałem sobie takiego moda.
O nie, o nie, o nie, dobra, mam wodę. Mam wodę.
Wygrałem sobie takiego moda do Laby moda, że ogólnie widzę serduszka. Typ ma full. Ty masz chyba loła.
Właśnie wiem, że takie coś jest też właśnie na Laby modzie.
Puść shift. Puść. Puść. Masz ponad pół HP, bo bardziej nie widzę, bo blok mi zasłonił.
No, czekaj, to... A, mam, czekaj, raz, dwa, no prawie całe życie, dobra, niech tak będzie. Tylko on mnie jeszcze strzelił, no co jest? Nie, nie. Dobra, jesteśmy już na drugiej ręce tutaj w dzisiejszym odcinku i tutaj jest skrzynka u góry. O, mamy refile.
Skrzynka, ja sobie ją zniszczę.
No i co, tutaj sobie wziąłem klasę ninja, bo tutaj warto brać takie klasy, bo to pomaga bardzo w rozgrywce właśnie. Dobrze powiedziałem. No i co, tutaj bardzo dobre mam itemki.
Czy rzuciłem perłę?
Tylko nie mam miecza dobrego i tam jest Awcio, a tu jest jakiś typo z diaksowym setem. No właśnie, diaksowy set. O nie, no co za typek. Co za typo w ogóle, co? No nie! Więc dobra, jesteśmy do kolejnej arence i teraz musimy to wygrać, bo jak nie, to będzie słabo generalnie.
No chyba nie wygramy, bo ja mam takie dosyć shit itemy.
No właśnie, ale tutaj w sumie ja mam nawet...
Chyba nie kupiłem klas.
Ja tu mam kozackie itemy. Ej, ja mam kozackie itemy, jakby nie patrzeć, to serio kozak itemy. Tylko u mnie jest cały typ diaksowy, no właśnie, no właśnie, tutaj. O nie, no co jest w ogóle, ja już nie mam szans. No właśnie, typo tu leci, o, czekajcie, dobra, albo jednak mam lekkie szanse, lekkie, lekkie. Teraz go tak jakby... Ej, czemu on mnie bije przez ścianę w ogóle? W sensie ja się tak zamurowałem fajnie, ale mnie przez ścianę bije i jest nade mną. W sumie widzę go na F5. Dobra, będzie to kopał. Kopię kobla, kopię kobla, czekajcie. Kopię kobla. Muszę to jakoś przetrwać, w ogóle skupienie teraz, nie? No co jest z tym typem?
Zginąłem.
No nie. No ale jesteśmy już na ostatniej arenie w dzisiejszym odcinku i z tego co widzę, to całkiem dobre itemki tutaj mamy. Może byśmy jeszcze nie spadli.
A ja mam tylko bloczki.
No i kozak, dobra. Tutaj mamy klasę ninja oczywiście. Cała diaksowa zbroja w ogóle. Kozak, kozak. Tylko, dobra. Jesteśmy już teraz ustawieni na całą grę, myślę.
Nie, zostaw mnie. Sio.
A spadłeś? Nie. Ty żyjesz czy nie żyjesz? Żyjesz, dobra. Tutaj V-retro jest. Tu jest Avcio, dobra. Trzeba jakoś... Miksturę szybkości sobie wypiję. I co? Tutaj lecimy sobie, ale weź się nie fokusuj, bo tutaj tak nieładnie. Tak nieładnie takie fokusy. Dobra, tam widzę, że tutaj w ogóle arena mini youtuberów, nie? Patrz, normalnie.
Mhm.
Dobra, do V-slide. O nie, V-slide. Najgorzej, dobra.
Nie, idź, sio.
Czekaj, ten jest iPad.
Idź na środek, jak już co.
Ej, nie, w słabej sytuacji jestem, bo tutaj tam jest V-slide, tam jest iPad, tam jesteś ty, no i słabiutko, słabiutko ogólnie. On się jeszcze do mnie buduje, co?
Ja bym poszedł na iPada, ale się tak trochę boję. Bo iPul to jednak iPul.
No wiem, wiem. Chyba V-slide'a zepchnę. Dobra, niech spadnie, niech spadnie. Poczekajcie.
Idź.
Wiem, wiem właśnie, Peczunia, że hej. No ale dobra, słuchajcie, jesteśmy w słabej sytuacji. I co tutaj? Eluwa Snadi, no Eluwa. Czekajcie, bo tutaj serio V-slide do mnie idzie. Dobra, ale wiecie co? Czekajcie, żeby nas nie zepchli. W sumie co? Mam perełki. Ej, wiesz co? A bym w sumie poszedł do ciebie.
Ezie.
Ja bym poszedł do ciebie. No co za V-slide w ogóle?
Tak, dzięki iPad. KC, KC.
Co ten typ w ogóle? Nie, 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 nie. Ej, on się na mnie rzuci, to ten. Słabo. O nie, o nie, dobra, elo, jestem u ciebie. Gdzie ty jesteś? Ej, gdzie ty jesteś? A tam jesteś u mnie, dobra, w ten, tak jakby...
KC.
No, jesteśmy po prostu tak jakby się zamieniliśmy wyspami, ale dobra. Tutaj jeszcze kto zostało? My w trójkę w sumie. Ja jeszcze ten, V-slide. Ej, ty żyjesz? Nie, dobra, ja zostałem ten, z V-slide'em sam, dobra. Nie wiem, czy lecieć na środek, nie wiem w ogóle gdzie iść, nie? Nie wiem, gdzie iść. O, dobra, dobra, czekaj, zepchnę go. Albo nie zepchnę w sumie. Mogę spróbować.
Tylko czy dorzucę tam? Ja się boję, że tam nie dorzucę, nie? Czekaj.
Dobra, napisałem coś do jej potem na Discordzie.
Widziałem, widziałem, widzę to, widzę to. Aha, i wygrałem! Ej, w ogóle.
Co Slajdek zrobił?
Ej, co on w ogóle zrobił? Dobra, i wygrałem.
Dobra, mamy jednego wina.
No więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Był ze mną Avcio.
Jaja.
No i co? Cześć!